Sylwia Peretti upamiętniła syna. Ten gest łamie serce. Świat Sylwii Peretti runął piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od śmierci syna Patryka celebritka usunęła się w cień. Dziś woli domowe zacisze i samotność, a jeśli udziela się w sieci, dzieli się głównie wspomnieniami o jedynaku. Właśnie pokazała swój nowy tatuaż, na którym tuli małego synka. Sylwia Peretti zasłynęła dzięki programowi Królowe Życia. Pełna energii, szalona i zawsze uśmiechnięta celebritka dziś zupełnie nie przypomina siebie sprzed lat. Wciąż jest piękną, zadbaną kobietą, ale bywanie na salonach już jej nie bawi i nie interesuje. Tragiczne zdarzenie z piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, gdy na ulicach Krakowa roztrzaskał się samochód, którym jechał jej syn z trzema kolegami, zmieniło jej życie diametralnie. Choć mówi się, że czas leczy rany, Sylwia wciąż nie może pogodzić się ze stratą ukochanego syna. Ten gest Sylwii Peretti łamie serce. Syn Sylwii Peretti miał zaledwie dwadzieścia cztery lata. Razem z nim w wyniku brawurowej jazdy ulicami Krakowa, i to jak się później okazało pod wpływem alkoholu, życie stracili jeszcze dwudziestoczteroletni Michał G., dwudziestotrzyletni Olek T. i dwudziestoletni Marcin H. Śmierć jedynaka, z którym Sylwia miała niesamowitą więź, sprawiła, że jej życie rozpadło się na kawałki. Celebrytka cierpi tak bardzo, że nawet zdecydowała się na sprzedaż ukochanego domu, bo za bardzo kojarzył jej się z synem. Do dziś miejscem, które najczęściej odwiedza, jest cmentarz Grębałowskiego w Krakowie, gdzie spoczywa Patryk. Tam zawsze są świeże kwiaty, palą się znicze, pojawiają się symboliczne pamiątki. Nekropolia to nie jedyne miejsce, gdzie Peretti wspomina jedynaka. Domowy ołtarzyk upamiętniający Patryka jest też w jej domu. Teraz Sylwia zdecydowała się na kolejny krok, który pokazuje, jak bardzo krwawi jej serce i jak bardzo tęskni za Patrykiem. Peretti pokazała właśnie nowy tatuaż, który zawsze będzie jej przypominał syna. Na przedramieniu, które wcześniej zdobił inny malunek, wytatuowała podobiznę swoją i małego Patryka. Chłopiec tuli się w ramionach matki. Patrzysz i tak szczerze się uśmiechasz. Nieobecność zajmuje tyle miejsca. Znacznie więcej niż obecność, napisała pod fotografią Sylwia Peretti.